Otóż wizytując ostatnio wraz z Komisją Obrony Narodowej pierwszą bazę lotnictwa transportowego, od żołnierzy usłyszałem, że potrzebują śmigłowców. I mamy tutaj na sali obecnego wiceministra Obrony Narodowej i byłego wiceministra Obrony Narodowej i przewodniczącego Komisji Obrony Narodowej. I myślę, że wszyscy mamy świadomość tego, że duży przetarg śmigłowcowy nie został w Polsce ani rozpisany, ani zrealizowany.
Zanim obejrzysz materiał, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby więcej osób mogło go zobaczyć. To nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju. Z góry dziękuję.
Przypomnę, że zgodnie z zasadami marszałek prowadzący obrady nie schodzi do mównicy, tylko zadaje pytanie stąd. Wyjaśniam na wypadek, gdyby ktoś później uważał, że wypowiadam się jako marszałek, a nie jako poseł, wyłącznie jako poseł. Na jeden wątek chcę zwrócić uwagę jeszcze, który tutaj pojawiał się w tej debacie, a mianowicie sformułowania, że śmigłowce latające w różnych europejskich armiach jednego z producentów, którego nazwy nie mam zamiaru wymieniać, bo tak naprawdę nie interesuje mnie, który to jest producent, to kupa złomu, a poprzedni rząd dokonał doskonałych wyborów. Otóż wizytując ostatnio wraz z Komisją Obrony Narodowej pierwszą bazę lotnictwa transportowego, od żołnierzy usłyszałem, że potrzebują śmigłowców. I mamy tutaj na sali obecnego wiceministra Obrony Narodowej i byłego wiceministra Obrony Narodowej i przewodniczącego Komisji Obrony Narodowej. I myślę, że wszyscy mamy świadomość tego, że duży przetarg śmigłowcowy nie został w Polsce ani rozpisany, ani zrealizowany, a kupowanie z tak zwanej półki pojedynczych sztuk bez pełnego pakietu treningowego, serwisowego, remontowego i w całym cyklu zużycia sprzętu na wiele lat jest po prostu rozrzutnością, uniemożliwia wynegocjowanie offsetu, uniemożliwia wynegocjowanie rozwoju polskiego przemysłu obronnego, jest po prostu marnowaniem pieniędzy. I teraz ja myślę, że wszyscy tutaj, jak w tej Izbie zasiadamy, zdajemy sobie sprawę, że można kupić różny sprzęt od różnych producentów, natomiast najgorszą rzeczą, którą można zrobić, to po prostu unieważnić przetargi negocjowane latami, następnie kupować pojedyncze sztuki z półki, nie negocjować niczego z nikim, tylko płacić po prostu tyle, ile nam podyktują i udawać, że się zrobiło dobrą robotę. Bardzo bym apelował do nas wszystkich, jako do posłów w tej Izbie, niezależnie z którego jesteśmy klubu, żebyśmy już darowali sobie taką dyletancką retorykę, bo naprawdę dużo osób, które znają się na rzeczy, ogląda te obrady i retoryka na poziomie coś tam kupa złomu, a my jesteśmy super fajni, to jest po prostu zwyczajna żenada, a nie poważna debata parlamentarna. To tyle mojego pytania. Dziękuję bardzo.
Wesprzyj działalność naszego wolnego medium, klikając subskrypcję na tym kanale i udostępniając film dalej. Zajrzyj również na inne nasze filmy. Budujmy razem wolną Polskę.